Siema, z tej strony pies gamer, a w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, jak zdobyć free robuxy. Ludzie mówią, że free robuxy to nie, niemożliwe, to scam, ale ja pokażę wam w tym odcinku, że free robuxy da się zdobyć, czyli robuxy. Jak widzicie, ja mam sześć robuxów na koncie, ale za chwilę będę miał o wiele więcej. Zapraszam was do odcineczka, oby wam się spodobał. Ok, więc pierwsze co, potrzebujemy wejść na stronę z Robuxami. Ja znam taką jedną stronkę. Musimy po prostu wpisać free robuxy albo robuxy. No właśnie, wam tutaj teraz pokazuję. R- Na przykład jesteście, zostawcie się tam w tle Robloxa, wpisujecie free robux, o tutaj, o profesjonalnie wpisane. Dobra. Free robuxy. Ja już jestem na stronie, ok. I tutaj będziecie mieć takie y, processing hacking. O, to będzie dobre. Ok, mój nick to Igor Witufanarita, platforma Windows. Mhm. Wybierz kwotę, y, cztery tysiące pięćset Robuxów. Ok, dalej jest jakiś processing, więc poczekam sobie na spokojnie. Mhm. Ok. Spoko. Ale ten wolny pasek się ładuje. Ja chcę moje Robuxy. Give me my Robux. Okej, zweryfikuj, dobra, weryfikuję. Dobra, mhm. Dobra, to i to. Spoko. Wszystko jest już ustawione. Tak mi się wydaje. Wszystko już powinno być git. Mm. Wróć do Robloxa i ciesz się swoimi Robuxami. Okej, więc wracamy do Robloxa, tak jak mi każe stronka. Zobaczymy, czy to prawda. Okej, okej. Jak widzicie, mam cztery tysiące pięćset sześć Robuxów, więc jak wam obiecałem, w ten sposób działa. No to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnych odcineczkach. Trzymajcie się, cześć!